Dzisiaj przypadkiem wystawiłem kogoś pod truckiem. Dostaję D M-a od nieznajomego. Jestem przed burger truckiem. Gdzie jesteś? Przez sekundę myślę, czekaj, czy coś się stało z truckiem? Otwieram wiadomość do końca. Pisze, że przyjechał aż z Niemiec, żeby w końcu spróbować burgera. A truck jest zamknięty. Pisze, że planował ten wyjazd od miesięcy, bo od dawna zapisywał moje filmy, a święta były praktycznie jedynym momentem, kiedy mógł wziąć wolne i przyjechać do Krakowa specjalnie po tego burgera. I nie będę kłamał. Zrobiło mi się trochę głupio. Nawet jeśli wszędzie ogłaszałem przerwę, to i tak inaczej to brzmi, kiedy dociera do ciebie, że ktoś naprawdę przyjechał specjalnie po to. Piszę mu więc, że nie ma mnie nawet w Polsce, że jestem na świątecznej przerwie w innym kraju. On odpisuje zupełnie spokojnie, spokojnie, nie widziałem aktualizacji, to moja wina. Dodaje też, że i tak planował zwiedzać Kraków, więc nadal będzie korzystał z miasta i zrobi z tego fajny wyjazd. W tym momencie pomyślałem, dobra, przynajmniej mogę się jakoś przydać, więc wysłałem mu kilka miejsc, które warto odwiedzić, żeby dobrze zjeść i miło spędzić czas w mieście. I zgodziliśmy się co do jednego. Następnym razem, kiedy przyjedzie do Krakowa, nie wyjedzie bez burgera. Szczerze, może nawet nie wyjedzie bez dwóch albo trzech, żeby nadrobić całą tę sytuację. Więc teraz jestem ciekaw, jaki był najdalszy dystans, jaki pokonaliście tylko po to, żeby spróbować jednego jedzenia, na które naprawdę mieliście ochotę?